Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, wszystkich nas oglądających, słuchających. Ja nazywam się Artur Kupiński, jestem koszalinianinem, a moim i Państwa gościem jest wicemarszałek województwa zachodniopomorskiego oraz kandydat na prezydenta miasta Koszalin z ramienia Koalicji Obywatelskiej, pan Tomasz Sobieraj. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, również mieszkańcy Koszalina.
Tomku, obaj mamy Koszalin w sercu, natomiast sercem każdego miasta jest centrum tego miasta. Centrum, które dzisiaj jest trochę nudne, można by, by to tak określić, natomiast plan aktualnie rządzącego włodarza jest takim planem, który bym porównał do odgrzewanego kotletu. Jest to plan sprzed kilkunastu lat, który gdzieś tam kiedyś był. No i co ty byś zaserwował? Jakie danie ty byś zaserwował koszalinianom, żeby to centrum miasta ożywić?
Przede wszystkim mój konkurent nie ma planu. <clears throat> Ma tylko wstępną koncepcję, która została wybrana w wyniku konkursu przeprowadzonego właśnie bodajże dziesięć lat temu. W ślad za tą koncepcją miały pójść badania, miały pójść rozmowy, miały być przeprowadzone konsultacje społeczne. Dopiero później rozwiązania szczegółowe, architektoniczne, takie, które by doprowadziły do właśnie sporządzenia planu. Planu na Śródmieście. Takiego planu kompleksowego, bo nie chodzi tylko o to, żeby przebudować czy zmodernizować dwie ulice, które biegną przez środek miasta, tylko tyle, tylko tak, żeby, żeby całe to, to Śródmieście mogło być żywe po prostu. <clears throat> Jesteśmy obecnie w, na takim etapie przygotowywania takiej kompleksowej recepty na Śródmieście i, i mówię, że jesteśmy nie wewnątrz naszej partii politycznej, tylko jesteśmy, bo jestem w stałym kontakcie od wielu, wielu tygodni z architektami i urbanistami. Rozmawiamy na, na ten temat i przygotowujemy taką właśnie kompleksowe rozwiązania dla Śródmieścia. Rzeczy, które trzeba tam zastosować, żeby, żeby życie mogło tam powrócić. Także przedstawimy to na pewno w ciągu najbliższych dni, tygodni i, i to jest plan zawierający wiele różnych rozwiązań. Od, od tego, że trzeba zrobić audyt planów zagospodarowania przestrzennego, który zawiera tam różnego rodzaju, no nazwijmy to dziwne rzeczy. <clears throat> Tak, aby mogła, mogła być realizowana zabudowa tam, gdzie są miejsca puste, tam, gdzie są, gdzie powinny powstać nowe pierzeje nowych budynków, nowe plomby. Myślę, że zabudowa też powinna być nieco wyższa, żeby parkingi podziemne się opłacały po prostu, bo przy zabudowie takiej trzy, czterokondygnacyjnej taki parking podziemny się, się nie opłaca. A tam przecież w centrum miasta, nie na obrzeżach, są wszystkie sieci, są chodniki, drogi, jest cała infrastruktura potrzebna do tego, żeby Żeby takie budynki, żeby mieszkani, mieszkańcy mogli tam funkcjonować. Dopiero jeśli wróci, wrócą ludzie do, do śródmieścia, do centrum miasta, to będzie mogło wrócić życie. Bo jeśli będą ci, którzy tam mieszkają, będą korzystać, bo wiadomo, jeśli będą tam mieszkali, to będą korzystali z restauracji, kawiarenek, knajpek i wszelkiego rodzaju tego typu działalności. Także na pewno trzeba wygasić tą autostradę, która biegnie przez centrum miasta. Ale ja bym jej nie zamykał, tylko mało tego, nawet jeszcze potwierał te uliczki wszystkie boczne, od, biegnące od, czy kiedyś, które biegły od, od ulicy Zwycięstwa, a zostały pozamykane, tak żeby tą autostradę zamierzam potwierać, tak żeby, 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 żeby było więcej wlotów do, do tych kwartałów, które są w centrum miasta. I tych rozwiązań będzie znacznie, znacznie więcej. Myślę, że to będzie takich osiem, nawet dziesięć takich naprawdę dużych rzeczy, które trzeba zrobić w centrum miasta.
No czyli jakbym to podsumował jednym zdaniem, zbudowałeś ekipę ekspertów, z którą konsultujesz wszystkie rozwiązania, tak żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby zaproponować sensowne, użyteczne i przede wszystkim przyjazne mieszkańcom rozwiązania, tak?
No bo generalnie czas, żeby znowu sprawy z głowy postawić na nogi. Takimi sprawami nie mogą zajmować się politycy, tylko fachowcy. To fachowcy powinni się zajmować, przygotowywać tego typu plany. I fachowcy będą się tym zajmowali.
Super, super. Brzmi to bardzo dobrze i sensownie. Bardzo się cieszę, że właśnie w ten sposób podchodzisz do tematu, bo jakby żaden polityk nie jest ekspertem w każdej dziedzinie i fajnie, że otaczasz się ludźmi, którzy mają pojęcie i dedykują swoje życie właśnie temu, żeby być ekspertem w jakiejś dziedzinie. Fajnie, że pytasz ich o zdanie. Cieszę się z tego.
Ja zawsze jest takie powiedzenie, że człowiek jest mądry mądrością swoich doradców. Także dlatego najlepiej się otaczać ekspertami, bo wtedy ta wiedza i ta mądrość jest, naj, jest największa. A y, największą tragedią jest y, taka sytuacja, kiedy człowiek uwierzy, że, jest, że pozjadał wszystkie rozumy i że jest, y, ma monopol na mądrość. No niestety tak to dzisiaj troszeczkę wygląda właśnie.
No niestety. I wtedy zadzieramy nosa, nie słuchamy ludzi, no i tak to wygląda.
Tak jest.
Dobrze, Tomku, jednym z takich bardzo kontrowersyjnych tematów w Koszalinie, budzących ogromne emocje, jest temat szpitala, a raczej jego funduszów. Jak to wygląda z Twojego punktu widzenia? Jakbyś mógł to wytłumaczyć zwykłemu, takiemu przeciętnemu obywatelowi Koszalina, tak najprościej, jak się tylko da. Jak wyglądają fundusze Koszalina, za co jest odpowiedzialny Urząd Marszałkowski, za co N F Z, a za co miasto, jak to wszystko powinno wyglądać i jak to wygląda rzeczywiście?
Generalnie funkcjonowanie szpitala składa się z kilku, kilku elementów. Organ założycielski, jakim jest województwo zachodniopomorskie, czyli Urząd Marszałkowski, odpowiada za budynki i to, co jest w środku, czyli za modernizację, przebudowę budynków szpitala. I tu w zasadzie mamy już sprawę zakończoną, bo chyba nie ma na terenie szpitala już budynku, który byłby niezmodernizowany, niewyremontowany, który nie byłby, nie pasowałby do dwudziestego pierwszego wieku. Myśmy tę robotę już dawno wykonali. Oprócz tego odpowiadamy za wyposażenie szpitala w sprzęt. Ten sprzęt jest naprawdę w dużej mierze wysoce specjalistyczny, nowoczesny, kupowany całkiem niedawno. I my, my tą robotę wykonaliśmy. Jeżeli chodzi o finansowanie bieżącej działalności szpitala, czyli odpłatność za tak zwane usługi medyczne, to jest wyłączne dominium N F Z u, czyli Narodowego Funduszu Zdrowia. Nam nawet nie wolno oddłużyć szpitala, nam nawet nie wolno dofinansować tej bieżącej działalności. Zrobił to na przykład marszałek województwa mazowieckiego, za to ma dzisiaj postępowanie prokuratorskie. Nie wolno tego zrobić. To jest wyłączne dominium N F Z u i, i tutaj również może, mogę powiedzieć, że miasto Koszalin również tej bieżącej działalności dofinansowywać nie może. Ale mogłoby na przykład pomagać w, do, w doposażaniu szpitala, bo, bo to jest rzecz, która się w zasadzie nigdy nie kończy, bo zawsze będzie sprzęt jeszcze nowocześniejszy, jeszcze bardziej potrzebny, jeszcze bardziej funkcjonalny i tu zawsze potrzeb będzie, będzie dużo. Jeżeli chodzi o lekarzy, których, których dzisiaj brakuje nie tylko w Koszalinie, ale można powiedzieć w ogóle w Polsce, to jest problem, który w zasadzie zaczyna się już od samego procesu kształcenia lekarzy. Tych lekarzy jest kształconych po prostu za mało. Dzisiaj jest, i to nie, że mam coś do obcokrajowców, bo nie mam, ale relacja studentów z zagranicy do, do, do studentów z Polski, znaczy liczb, li, chodzi o mi to o tą relację ilościową, jest zaburzona, dlatego że znacznie więcej kształcimy obcokrajowców na lekarzy niż, niż Polaków. W związku z czym oni natychmiast po studiach z naszego kraju wyjeżdżają. Zostają nasi lekarze, których jest już znacznie, znacznie mniej. I w konsekwencji tych lekarzy brakuje i, i, i nie mamy, nie mamy do nich dostępu. Tu jest jeszcze oczywiście też robota tak zwanego wojewódzkiego konsultanta, który mógłby nawet, ma nawet taką władzę, żeby przenosić lekarzy między szpitalami, ale tego nie robi. Dlatego tak można powiedzieć, konkludując, dzisiaj o tym, czy istnieje oddział, czy nie, nie decyduje zarząd województwa, dyrektor szpitala, o tym decydują dzisiaj pielęgniarki i lekarze. Bo po prostu albo są i oddział może funkcjonować, albo ich nie ma i wtedy oddział nie funkcjonuje.
Okej, okej, no to dzięki za wyczerpującą odpowiedź, czyli reasumując jakby to wszystko, e, Urząd Województwa, popraw mnie, jeżeli się gdzieś pomylę oczywiście, Urząd Województwa jest właścicielem szpitala, odpowiada za stan budynków, modernizację, wyposażenie, natomiast za leczenie, za wszystko to, co pacjentowi się w trakcie leczenia daje, udziela czy, czy, czy wskazuje, za to płaci N F Z.
Za tak zwane usługi medyczne, tak jest.
Tak, okej. Czyli, czyli gdzieś tam argumentacja, że Urząd Marszałkowski przekazał taką, a nie inną kwotę na takie, a nie inne wydarzenie, a mógłby przekazać na leczenie chorych w Koszalinie, jest bezpodstawne.
Jest bezpodstawne, nawet byłoby bezprawne.
Ja się
<clears throat>
Okej, dzięki, dzięki za fajne wyjaśnienie, bo <clears throat> myślę, że tego przede wszystkim brakuje, wiesz, bo nikt się w to nie będzie wczytywać, jakby jak to wynika z przepisów, jak to wynika z regulacji prawnych, natomiast łatwo, łatwo jest to wszystko przeinaczyć i taką narrację przybrać, żeby pasowała do jakiejś teorii politycznej, takiej czy innej.
To jest, jest wielu manipulatorów, którzy właśnie w ten sposób funkcjonują. Dlatego nawet odbywaliśmy wyjazdowe posiedzenia Komisji Zdrowia Sejmiku Zachodniopomorskiego, ale, a, a nawet odbyła się specjalna, nadzwyczajna sesja poświęcona szpitalowi właśnie i tłumaczyliśmy tam również tym manipulatorom, którzy zasiadają jeszcze w Radzie Miasta, z, z tej, tej grupy prezydenta właśnie, jak, jak, jak to wygląda. No, ale myślę, że oni to doskonale rozumieją, to bardzo cyniczny sposób wykorzystują sytuację w szpitalu.
No właśnie, ten cynizm w niektóry, u niektórych polityków jest aż nazbyt widoczny i niestety szkoda, że w dalszym ciągu jest stosowany jakby, no tak wprost, bezczelnie, bez, bez żadnego gdzieś tam zmiękczenia tego, ale to jest ich sprawa i ich decyzja, jak oni, to, jak oni sobie budują swój wizerunek i jak oni się zwracają do wyborców.
No właśnie.
Natomiast Tomku,
Tylko, tylko szkoda, że budują go właśnie na, na krzywdzie szpitala i tak naprawdę szafują naszym bezpieczeństwem, bo to jest kwestia związana z, bezpie-, z bezpieczeństwem. Lekarze, którzy odchodzili z koszalińskiego szpitala, często narzekali na, na hejt, który się na nich lał właśnie. Głównie ze strony tych właśnie, o których rozmawiamy. Także przyczynili się dość mocno do, do tego, że, no, że ci lekarze odeszli.
no właśnie, więc gdyby zadać im pytanie, jak oni się przyczynili do poprawy sytuacji szpitala, to w zasadzie, tak jak mówisz, pogorszyli tą sytuację niż cokolwiek poprawili, tak?
Na pewno.
Tomku, wiem, że jesteś specem od funduszy unijnych, wiem, że potrafisz je pozyskiwać, potrafisz się nimi gospodarować.
No.
W związku z tym, no pokazałeś to już na tym stanowisku bardzo, bardzo mocno. Natomiast chciałbym się Ciebie zapytać, jak widzisz swoją rolę i w ujęciu właśnie w perspektywie funduszy unijnych w Koszalinie?
Dzisiaj środków unijnych jest w zasadzie więcej niż kiedykolwiek wcześniej. I jest duża, dużo większa presja na to, żeby te środki pozyskiwać i wydatkować. Dlatego, że jesteśmy w niedoczasie, jeżeli chodzi o, o fundusze unijne w ogóle. Bo o K P O to wszyscy wiemy, że było przetrzymywane, że tak powiem, z powodu tych, którzy rządzili do piętnastego października jeszcze, z tym lekkim przedłużeniem. Ale dzisiaj K P O już jest odblok-, odblokowane. Ale nie zmienia to faktu, że te pieniądze, które tam mamy, trzeba wydać do końca dwudziestego szóstego roku. To nie jest długi czas. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że musimy inwestycje zaplanować, zaprojektować, później wykonać i rozliczyć. To jest bardzo, bardzo mało czasu. Ale te pieniądze są i jest ich naprawdę ogromna fura, żeby, żeby inwestycje w Koszalinie realizować. Oprócz tego mamy też fundusze strukturalne, zarówno te dzielone centralnie przez, przez rząd, jak i te, które są w dyspozycji właśnie samorządu województwa, czyli Fundusze Europejskie dla Pomorza Zachodniego. Tutaj terminy są nieco dłuższe, ale tak można powiedzieć tylko pozornie, dlatego że z końcem dwudziestego piątego roku mamy tak zwaną, tak zwane pierwsze badanie śród-, śródokresowe i musimy wykazać się również wydatkami w tym, w tym zakresie. Komisja Europejska też nas będzie z tego rozliczała. Także tutaj też jest duża presja na to, żeby aplikować, pozyskiwać i realizować inwestycje. I to jest duża szansa dla Koszalina, że tylko musimy być sprawni i, i szybko działać.
No i myślę, że taki zespół masz, tak, wokół siebie dokładnie, takich ekspertów, którzy potrafią, wiedzą, ale przede wszystkim ty masz doświadczenie, jak tym wszystkim zarządzać, więc e, możemy być spokojni o to, że będzie, będzie dobrze.
Dokładnie tak, tylko trzeba sobie stawiać ambitne cele i je realizować po prostu. Ja pamiętam, jak dziesięć lat temu przystępowaliśmy do realizacji takiego bardzo ambitnego celu, jakim jest budowa sieci tras rowerowych. Zaplanowaliśmy dwanaście korytarzy, w których chcieliśmy zrealizować trasy rowerowe. Oczywiście wcześniej analizując tak zwany stan posiadania, czyli wszystko, co już zostało zbudowane na terenie województwa, okazało się, że mamy całe mnóstwo tych ścieżek rowerowych, ale one nie stanowią w żaden sposób żadnej całości. Dlatego zaplanowaliśmy te dwanaście korytarzy i postanowiliśmy zrealizować pierwsze cztery. Cztery duże trasy rowerowe, R dziesięć, czyli ta nadmorska, Pojezierna, która biegnie przez Pojezierze Szczecineckie, Drawskie, Choszczeńskie, aż do mostu w Siekierkach, która biegnie przez sześć parków krajobrazowych, to też taka ciekawostka, i dwa, dwie trasy relacji północ-południe, czyli trasa z Kołobrzegu i Koszalina przez Białogard, Złocieniec do Wałcza i trasa, która biegnie z, z Międzyzdrojów wzdłuż Zalewu Szczecińskiego, Odry i Doliny Płoni. Także te trasy Mieliśmy wtedy do dyspozycji, kiedy, kiedy zaczynaliśmy, około czterdziestu pięciu milionów złotych. Do dziś dnia wydaliśmy na nie czterysta pięćdziesiąt milionów złotych, czyli dziesięć razy więcej niż mieliśmy w dyspozycji pieniędzy.
Okay.
To dowodzi temu, że trzeba sobie stawiać ambitne cele i szukać dodatkowych środków. Tutaj nam się udało, ja, ja to zrealizowałem, bo to akurat moje zadanie i, i, i mam, mam tutaj bogate doświadczenie na tym polu. Także trzeba sobie stawiać ambitne cele, jeszcze raz to powiem, a, a pieniądze zawsze się znajdą, bo Komisja Europejska też pod koniec okresu programowania zawsze jest dużo bardziej elastyczna i pozwala na przesunięcie środków również między tak zwanymi osiami, także tych pieniędzy zawsze jest więcej.
No powiem Ci, że jestem pod wrażeniem z czterdziestu pięciu zrobić czterysta pięćdziesiąt i zrealizować wszystko, szczerze gratuluję.
A teraz przystąpiliśmy do drugiego etapu już, jakby nie, nie, nie tracąc tego impetu i siły rozpędu. W drugim etapie kolejnych pięćset kilometrów, czyli w sumie będzie tysiąc sześćset kilometrów tras rowerowych. Okazuje się też, tak w międzyczasie się okazało, że te tysiąc, tysiąc sto kilometrów w pierwszym etapie to jest największy projekt rowerowy realizowany jednocześnie w historii Unii Europejskiej. Nikt nigdy na coś takiego się nie porwał.
Super.
Byliśmy dwudniową konferencję w Brukseli na ten temat właśnie, którą, którą zorganizowała Komisja Europejska, nie my.
Super.
My byliśmy tylko zaproszeni, żeby zaprezentować to, co, co robiliśmy.
To wiesz, na tej kanwie myślę, że możemy być spokojni o przyszłość Koszalina. Jeżeli w ten sposób działasz, że planujesz na czterdzieści pięć, wychodzi na czterysta pięćdziesiąt, wszystko jest zrealizowane, rozliczone, jeszcze mówisz wszystkim, jak to zrobić w Brukseli, no to, to, to myślę, że jesteś idealny.
Nie tylko w Brukseli, nie tylko w Brukseli, bo z innych regionów też do nas przyjeżdżają i uczą się tego właśnie, tego jak, jak realizować.
O, super.
Ja pamiętam właśnie dziesięć i kilkanaście lat temu to Wrocław, to Dolnośląskie było takim, można powiedzieć, liderem, jeżeli chodzi o, o rozwój, o realizowanie projektów wszelkiego rodzaju i wszyscy do nich jeździli się uczyć. To ja powiem, że do, do dziś dnia z Dolnego Śląska byli u nas już dwa razy.
A, okej. No to zapraszamy częściej. <laughs> Tak.
Tak jest. Będziemy dzielić się wiedzą, oczywiście.
Tomek, chciałbym się Ciebie zapytać, jakim typem lidera jesteś, będziesz? Czy typem lidera, który jest takim populistą trochę, czyli tam, gdzie się pojawi pożar, tam trzeba pobiec i ugasić ten pożar, bo tam jest ogień, czy raczej wykażesz się żelazną konsekwencją w działaniu, obiecasz swojemu zespołowi krew, pot i łzy, ale to, co sobie wyznaczysz, będzie, będzie zrealizowane. Jak to wygląda u Ciebie?
Na pewno nie jestem populistą, nigdy nim nie byłem i nigdy nie będę. Ja nigdy nie, nie rzucam też y, takich obietnic bez pokrycia. Wszyscy, co mnie znają, to wiedzą, że y, y, jeśli wymagają ode mnie jakiejś deklaracji, a ja nie jestem o tym przekonany, to nigdy takie deklaracje ode mnie nie usłyszą. Ja deklaruję dopiero wtedy, kiedy jestem absolutnie przekonany, że, że to da się zrobić, że ja to chcę zrobić i że, Zamierzam to zrobić. Ale żeby sprawnie zespół funkcjonował, potrzeba do tego dialogu. Zarówno wewnątrz zespołu, żeby wszyscy członkowie, ci, którzy będą to realizowali, zrozumieli, o co chodzi i byli też przekonani do tego, że należy to robić, to wtedy ich motywacja do pracy jest znacznie, znacznie większa. Ale też trzeba więcej dialogu w relacjach między prezydentem a różnymi grupami społecznymi w, w Koszalinie. Dzisiaj tego dialogu praktycznie nie ma. Między prezydentem a organizacjami pozarządowymi, między prezydentem a przedsiębiorcami, a kulturą, szczególnie tą taką, można powiedzieć, pozainstytucjonalną albo prywatną. W wielu, wielu miejscach tego dialogu bardzo, bardzo potrzeba i to jest taka moja idea fix, to jest, to jest coś, co jest może nawet najważniejsze, co trzeba zrobić od razu, od czego trzeba zacząć, czyli rozmawiać, rozmawiać, dyskutować właśnie z tymi ekspertami, z, z, z tymi, którzy się na, na, w danej tematyce najlepiej orientują, znają, jak również ze zwykłymi ludźmi, którzy też mają swoje pomysły, mają swoje potrzeby przede wszystkim, które prezydent powinien realizować.
No i na koniec trzeba podjąć decyzję, w którym kierunku, bo nie zawsze to, co powiedzą eksperci i to, co mówią mieszkańcy, będzie, będzie ze sobą szło w ramię w ramię.
No jest, jest, jest właśnie takie, takie, taka, taka zasada, że właśnie zasada, zasada trzech ruchów, czyli zapytaj ekspertów, zapytaj mieszkańców i zrób to, to co jest pośrodku. Bo, bo, bo ci mieszkańcy zawsze będą chcieli może więcej niż, niż można albo niż, niż, niż potrzeba. Eksperci będą znowu też mieli swoje pomysły, które może nie do końca aż w takim zakresie trzeba realizować, dlatego ten złoty środek zawsze jest, jest najlepszy.
I kompromis, jednym słowem, kompromis.
I kompromis też, jednocześnie kompromis, oczywiście, że tak.
Tomek, jak powiem prezydent Siekierka, będziesz wiedział, o kogo chodzi?
<laughs> Oczywiście, że tak. <laughs> Ale myślę, myślę, że nie tylko ja, myślę, że wielu mieszkańców Koszalina, albo nawet większość mieszkańców Koszalina będzie wiedziało, o kogo chodzi.
To gdybyś... Tak, no to też zasłyszane na ulicach Koszalina, więc to, to nie jestem autorem tego, ale, ale zasłyszałem. Natomiast gdybyś miał okazję coś powiedzieć aktualnemu włodarzowi naszego miasta, co by to było?
Ja bym mu życzył dużo odpoczynku, dużo spokoju, wolnego czasu, żeby już odpoczął. Czas na zmiany.
Okej. Dzięki wielkie, Tomku, za, za tą rozmowę. Było mi bardzo miło rozmawiać z tobą.
I również
Powodzenia w kampanii, nie będzie łatwo na pewno, ale czas na zmiany jest, nawet z tych wszystkich sondaży wychodzi, że w Koszalinie, Koszalin jest podatny bardzo mocno na zmianę włodarzy, tak? Tam gdzieś siedemdziesiąt punktów chyba uzyskaliśmy w tym rankingu, to całkiem dużo, sześćdziesiąt, nie chcę przekłamać.
na, na dziewięćdziesiąt jeden prezydentów, którzy ubiegają się o re, reelekcję, to jest szósta, szóste największe prawdopodobieństwo zmiany w Polsce w ogóle.
To dobra perspektywa dla ciebie.
Tak jest. I dla mieszkańców.
Okej.
I dla mieszkańców również.
Dziękuję Państwu za Wasz czas, dziękuję Tomku za rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję również. Dziękuję serdecznie. Do widzenia.